Agnieszka Polak, Sonet Gwiezdny. Gdy noc senna nagle ziewnie szeroko i wstydem zapłonie pod księżyca wzrokiem, do mnie się zbliż swym tajemnym krokiem, a ja wtedy stanę na palcach wysoko. O, tak wysoko, że tylko gwiazdy mi ściągać łapczywie wprost z nieba jej wiersze, co z każdą sekundą stają się śmielsze. Do sprośnej wśród plejad zachęcając jazdy i noc z księżycem, i my we dwoje w kulawej zazdrości bryce niedźwiedzicy. Nic już nieważne, myśli i stroje, któryśmy to dotąd byli niewolnicy, i sama już nie wiem, to ręce twoje, czy też księżyca spod nocy spódnicy.